Ja bym była za panią prezydent. Dziękuję, miłego dnia.
No, tego to ja nie wiem, co jest.
PiS, nie? Bo oni mają gadkę taką, potem jeżdżą po kraju i dyskutują, nie?
Pana Kaczyńskiego Jarosława na prezydenta.
Już wiemy, że z Platformy w prawyborach wystąpią Radosław Sikorski i Rafał Trzaskowski. To jeden z tych dwóch kandydatów zostanie prezydentem z partii Tuska. A kogo wystawi PiS, tego dowiemy się już wkrótce. A dzisiaj o to zapytamy mieszkańców Kalisza. Zapraszam do oglądania. Kto według pana kto byłby lepszym kandydatem na prezydenta, bo już wiemy, że Rafał Trzaskowski i Radosław Sikorski wystartują w prawyborach.
Trudne pytanie, ale chyba raczej Trzaskowski.
Raczej Trzaskowski, bo jest, nie wiem, wygląda młodziej, lepiej, sprawniej.
Znaczy się, no, <clears throat> Sikorski miał kilka wpadek i Trzaskowski też się musi jeszcze się trochę uczyć, ale...
No właśnie, zarzucają Trzaskowskiemu, że jest leniwy i mało, mało robi trochę.
No, zarzucać to można wszystko wszystkim.
Jasne.
Widzi pan, jakie mamy społeczeństwo i jakie się cuda dzieją nieraz.
Że chodzi, że podzielone bardzo.
Podzielone bardzo.
Czy roszczeniowe.
Nie, no roszczeniowe może nie tyle, ale co podzielone, no. Bardzo podatne na... To samo, co jest w Stanach Zjednoczonych, nie?
Sikorski.
Sikorski, dlaczego on?
Bo Trzaskowski ma dosyć poglądy takie, które mnie nie interesują.
Każdy zwraca Czyli co, centrolewicowy bardziej już tak nachylone na tą lewą stronę.
Tak.
A mimo tego, że Sikorski reprezentuje te same barwy polityczne, jest bardziej konserwatywny, tak?
Tak, oczywiście.
Okej. I wydaje się panu, że Sikorski tak potrafiłby scalić wszystkich Polaków, że poszliby i oddaliby te 50% głosów?
No nie wiem, raczej nie.
Raczej nie.
Polacy są podzieleni bardzo.
O mnie obojętne.
Obojętne. Dlaczego? Bo nie chodzi pan na wybory, czy nie interesuje to pana?
Nie chodzę, bo to jest wszystko bzdura, no.
Bzdura. A na te wybory pan też nie pójdzie?
Też nie.
A jakby kiedyś pan chodził i przestał, czy już?
Nie. Nigdy nie chodziłem, nigdy nie pójdę.
Nie interesuje pana, kto zostanie prezydentem tak w ogóle?
Nie, no bo widzi pan, to jest to, że <clears throat> nikt mi nic nie da. I co mi tam?
Ale może ułatwi, pomoże, sprawi, że się Polacy poczują lepiej.
Ale w czym? W czym? No chyba raczej nie.
Raczej nie. Nigdy pan nie wierzył w sprawczość naszych prezydentów.
Niestety nie.
I nieważne, czy to będzie Sikorski, Tusk, Trzaskowski, czy ktoś z PiSu.
Absolutnie. Nie, absolutnie.
Nie grzeje to pana.
Nie, nie.
Okej, dobra.
I to złe, i to złe.
Złe?
Tak, ale już jakbym musiała, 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 no to chyba jednak, no mam dylemat. <laughs> Powiem panu, no Nie wiem.
Nie wie pani. A dobrze, no to jakby, bo już wiemy, że jeden z tej dwójki będzie...
Nie, chyba jednak Trzaskowski.
No.
Trudne pytanie, bo obaj się nadają.
Obaj się nadają, obaj są kompetentni.
Tak, ale wydaje mi się, że Sikorski z racji swojego międzynarodowego doświadczenia.
Żaden.
Proszę pana, żeby to zgadnąć, kto by był lepszy. Jeden jest dobry i drugi jest dobry.
A jakby pani miała wybrać spośród tych dwóch, bo mówią, że będą startować w prawyborach tam.
Trudno mi się zdecydować, naprawdę, trudno mi się zdecydować. Bo jeden i drugi.
Raczej Trzaskowski.
Kto w takim wypadku może się znaleźć w drugiej turze? Kandydaci jakich partii według państwa?
No podejrzewam, że PiS na pewno i ktoś albo Trzaskowski, no bo na Hołownię, ja wiem, nie za bardzo bym liczyła, ale...
Czyli raczej tak jak to ma się w zwyczaju, PiS i Platforma przejmą drugą turę. Nie będzie tu żadnych zaskoczeń typu ktoś z Lewicy albo Sławomir Mentzen.
Podejrzewam, że tak. Nie, nie, nie. Podejrzewam, że tak, że raczej PiS, nie? Bo oni mają gadkę taką, potem jeżdżą po kraju i dyskutują, nie?
Raczej na pewno.
Czyli raczej żadnych zaskoczeń nie będzie.
No a kto może być tym zaskoczeniem? Widzi pan kogoś?
Będzie zaskoczenie.
To kto mógłby być takim zaskoczeniem?
Trudno powiedzieć, ale uważam, że kandydat PiSu nie wejdzie do drugiej rundy.
Wie pan co, trudno wyczuć, naprawdę.
Pan co, no to też jest trudno coś przewidzieć, bo ja mogę pomyśleć, że to oni powinni, a to niestety będzie inaczej. Także trudno mi się zdecydować dzisiaj na taką odpowiedź.
Ale czy faktycznie w historii głosowań były takie zaskoczenia, że wygrał nieoczekiwany kandydat, czy raczej...
Było tak, no wygrał, no oczywiście, że wygrał.
To kto na przykład był takim nieoczekiwanym?
A bo to pamiętam już.
Aha, czyli to tak nie żyje pani aż tak tym, nie?
To znaczy się, jak są wybory, to się idzie, bo to jest obowiązek, ale żebym tam, po drugie też patrzę, na kogo, kto startuje na wyborach, nie?
Jasne.
Więc jeśli ja kogoś tam znam, no to zakreślam, że głosuję na tą osobę.
Kogo powinien wystawić PiS, żeby realnie konkurować z kandydatem Platformy?
Nie mam zielonego pojęcia.
Panie, o PiSie to mi pan nawet nie mów, bo to jest ostatnie dno.
Ale Dominik Tarczyński.
Tarczyński? O.
Ostatnio mocna siła i wypowiedzi mi się bardzo podobały, więc tak po polsku konkretnie, no i że tak powiem, ma to, co powinien mieć mężczyzna, więc nasze interesy by chyba dobrze bronił, ale na tyle dobrym dyplomatą jest, żeby chyba sobie z panem prezydentem Trumpem chyba dał sobie radę.
Nie ma szans żadnych.
Żaden kandydat nie ma żadnych szans, tak?
Nie, żaden kandydat nie ma żadnych szans.
PiSu? Nie wiem.
Nie wiadomo.
Nie wiem, kogo oni wystawią.
Nie jesteśmy za nimi w ogóle, więc nawet nie próbuję sobie wymyślić.
Trudno mi jest powiedzieć, tak.
Jasne.
Trudno mi powiedzieć. Na pewno nie będzie to Czarnek i podejrzewam, że na pewno nie będzie ten, to teraz się bardzo <laughs> udziela, zapomniałam. Nie, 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 Morawiecki to tam nie biorę go pod uwagę w ogóle.
Morawiecki, Jaki, Nawrocki?
Jego chyba nie wystawią. Tylko, no jak co był we wojsku?
Nawrocki, Tarczyński?
Nie, ten Ten, co teraz siedzi przy kaczorze cały czas.
Nie. Błaszczak.
O, Błaszczak. <laughs> No na pewno jego nie wystawią. A kogo tam wystawią, trudno powiedzieć.
Czyli, ale będzie walka zacięta mimo wszystko chyba.
Podejrzewam, że tak.
Jakby pani miała wybór teraz, to kandydata z której partii by pani wybrała na ten moment?
No na pewno nie z Solidarności.
Czyli nie tam z PiSu, tak?
Nie, z PiSu nie, bo oni tak raz mówią tak, raz mówią tak.
No na przykład siebie.
<laughs> Siebie, okej.
Ja bym była za tą panią prezydent.
Na pewno na Trzaskowskiego.
Jakie szanse ogólnie ma Platforma według państwa w tych wyborach prezydenckich?
Ciężko powiedzieć.
Ciężko, ale tak, bo mówi się, że raczej ten kandydat, który wyjdzie z Platformy, wygra.
No mam taką nadzieję, jak będą. No chociaż teraz nie ma PiSu przy korycie, to może będą bardziej uczciwe wybory. Chociaż dużo ludzi, bardzo dużo, szczególnie starych jest za PiS-em, nie?
Zapisem.
No i tych nierobów, co biorą 500+, nie?
Myślę, że może być zaskoczenie.
Co, Sławomir Mentzen?
<laughs> Nie, nie wiem tego naprawdę i nie chciałbym gdybać, bo...
A tak według pana, jakby pan miał wybrać kandydata, to kto by był najlepszym wyborem, takim strzałem w dziesiątkę? Już wiemy, że Andrzej Duda takim był, bo rządził 10 lat.
No tak. No, niestety nie wiem teraz jeszcze, na jaki, kto by to mógł być, ponieważ no, na pewno powinien być to jakiś kandydat z prawej strony.
Z Prawa i Sprawiedliwości dokładnie, czy?
Nie, niekoniecznie, nie, absolutnie, wcale nie jest powiedziane. Natomiast no, to cała prawa strona musiałaby się zjednoczyć, ale nie wiem, czy to jest możliwe.
A to już tego to panu nie powiem, bo nie mogę za niego odpowiadać, czy on wygra, czy nie.
A chodzi pani na głosowania?
Chodzę.
I przy kim najczęściej pani stawia krzyżyk?
No wie pan co, no to już mi dzisiaj to trudno powiedzieć, bo nie pamiętam, na kogo głosowałam, bo to już jest kilka lat do tyłu, nie?
5 lat temu było.
No widzi pan, to już się nie pamięta, nie kto tam kandydował.
No, tego to ja nie wiem, co jest.
No, patrząc na sondaże, no możliwe, że nawet wygra. Myśli pan, że wygra?
Myślę, że
Rafał Trzaskowski, a może Radosław Sikorski? Lista nazwisk jest naprawdę długa, a Polacy dalej sondują i typują. A czy ty masz swojego kandydata? Podziel się nim w komentarzu i oczywiście nie zapomnij o lajku, subskrypcji i dzwoneczku. Cześć!